Dzień dobry moi drodzy, hej, hej, siemanko, z tej strony Handy, a to są trady, środa, środek tygodnia, a godzina osiemnasta, więc standardowo rozpoczynamy i rozpoczynamy petardami, bo po pierwsze grupa Handy gra do, powoli do tysiąca pięciuset subów zmierza. I, i w związku z tym jakaś niespodzianka będzie szykowana, także jak ktoś jeszcze do tej grupy nie należy, to kurde wbijać, zapraszać znajomych, przyjaciół i, i tak samo do tego, żeby subskrybować Handiego, bo to też idzie lawinowo i, i jestem w szoku i dziękuję i w ogóle. I słuchajcie, dzięki za kciuki w górę, bo to zawsze jest bardzo miłe, wspiera twórcę. Jezu, jak się świecę teraz. No i w każdym razie losujemy zwycięzcę A W P Wormgoda, bo tak obiecałem, że za sto kciuków będzie A W P-ka. To dziś chyba też obiecam. Mateusz, chciałbym cię mieć w znajomych, czemu by nie, może jakoś pogadać, popykać w coś lub się zamienić, pomóc ci w czymś, jakiś challenge chyba, czy czymś, lub pobetować razem, nie wiem, wiele rzeczy można. Można wiele rzeczy, na przykład można Wormgoda wygrać, także poproszę Steam Trade Linka, Mateusz, od ciebie, to, to jest pierwsza sprawa. Słuchajcie, komentarze, komentarze, bo obiecałem wam, że trzy osoby dodam do znajomych i się nie spodziewałem, że tego będzie aż tyle. Jestem w autentycznym szoku. Dziękuję za Fuel Injector, bo już ogarnąłem dzięki wam, że to będzie lepszy, najlepszy tek. Cinek, ciekawy jestem, czy y, pochwaliłeś się mamie, bo komentarz przeczytałem, przeczytałem po raz kolejny. Nie, to jest naprawdę, niektóre były takie śmieszne, słuchajcie, y, teksty od was. Czary mary kupa gnoju, goły handy w przedpokoju, pozdro najlepszy. No proszę, ta, ta, takie akcje były, słuchajcie. Y, albo co robi piłkarz na ulicy, stoi w korkach i w ogóle. Um, ja mam propozycję teraz taką, bo kurde jest tego tyle, że naprawdę ciężko kogoś wybrać. Um, także tak, na pewno Ansik, bardzo pozytywny tekst. E, Narkos, poproszę też e, wasze linki do e, profilu na Steamie. Um, tutaj tak naprawdę, kurczę, jak kogoś nie wybiorę, to się nie przejmujcie. Jeszcze mnie rozwalił zabójca, który ułożył wiersz, możecie sobie zapauzować i przeczytać, ale zabójca cię mam znajomych. A, ale dobre, ale dobre, zostawiam kciuka w górę nawet. No i bardzo się cieszę, że odbiór wasz jest taki, że słuchajcie, że jestem fajnym gościem, że podoba wam się to i w ogóle. I kurczę, strasznie mi się to podoba. I bardzo wam dziękuję i w ogóle, i teraz mam propozycję taką, że słuchajcie, w komentarzach proszę mi zostawić informację odnośnie waszej rangi. Bo ja bardzo chętnie teraz bym przyjął jednego silverka, jednego goldzika i jednego któregoś z kałaszków i może jednego globala, jakby chciał. W każdym razie, słuchajcie, zostawcie mi rangi. Um, no i, i, i też tak samo sobie zrobimy, że trzy osoby wybiorę, a jeżeli chodzi o trzecią osobę tutaj wśród tych osób, którą bym poprosił o Steam Trade Linka, znaczy Steam Profil, e, tak w ogóle, Eee, to słuchajcie, gdzieś tutaj miałem, ale nie mogę znaleźć w tym momencie. Chociaż kurde, i mi zniknęła teraz ta osoba, słuchajcie. Eee... O, Dzix, właśnie, Dzix, słuchajcie. Eee, także Dzix też bym się poprosił, a resztę proszę się nie poddać, proszę nie zostawić rangę i lecimy z trade'ami, słuchajcie, bo kurde, Handy trzy czterdzieści skończył gadać. Eee, Cytrusa mi nie odpisaliście za bardzo, więc odrzucam e, informację, co z tym e, fantem zrobić. Także lecimy dalej, bo tutaj mamy kolegę e, Prince'a. Chciałbym tego pistola, mam nadzieję, że przyjmiesz, pozdrawiam ciebie i możesz podpisać profil. O właśnie. Prince e, podpisu profilu by chciał, także pozdrowionka. Jak najbardziej tak, na odcineczku, prawilnie i w ogóle. Tu jesteśmy. E, e, I cóż, skrzynek dużo. W ogóle jakbyście chcieli skrzynki, to słuchajcie, to, to walcie śmiało. To ja bardzo chętnie skrzynki rozdam. E, I stwierdziłem, że w sumie mogę się zamienić e, bez skrzynek za bardzo wielu, bo skrzynki to tak już... Mam ich sporo na wydaniu. W ogóle powoli docieram do limitu Steama, jeżeli chodzi o ekwipunek. Także skrzynki chętnie rozdam, słuchajcie. dwieście sześćdziesiąt dziewięć ofert. Nie, to musimy dziś przykoksować. Ewidentnie stępem tego, tego odcinka. sześćdziesiąt dziewięć tam było. Przypadek? Nie sądzę. Eee, Kalix, dałbyś mi te dwa skiny, bardzo lubię Glocka i Digla, a to i tak mało kosztuje, ja mam dwa grosze, a ty dwieście chyba. No, a to są trady, panie. I to taka cebula bym powiedział. No, właśnie. Możemy zrobić tak, że za G G się mogę wymienić i, i za to na przykład. Będzie dla kogoś. Albo na kontrakty będzie, bo wiem też, że z kontraktami, że tak się wyrażę, troszkę, troszkę, no, was zaniedbałem. Szysia was pozdrawia, tak przy okazji z tego co widzę. No, więc może te kontrakty byśmy porobili, zobaczymy. Um, I'm your. Już sobie dopowiecie resztę nika. Cześć Handy, zmień tą ofertę, bardzo chciałbym jakiegoś Akacza albo M cztery A cztery, weź co chcesz z mojego ekwipunku, podpisz profil, pozdro YouTube. Pozdro YouTube, też was pozdrawiam serdecznie, YouTube moje drogie, kochane. E, pozdrawiam. A sobie zrobimy tak. Jeszcze można byłoby X D. I, i w ogóle. I co z tym robimy, słuchajcie.
A, A W P jest. No to zmieniamy ofertę, ewidentnie. Um, tam była jakaś M cztery, tak? M cztery A cztery, ja mam tylko dwie M cztery A cztery? A może S K bym ci dał, co taką tajgę na przykład za A W P? Co ty na to? Potestowałbyś sobie, jak się gro i, i dał znać, czy ci się podoba. Zabójca, cały czas jest, że oferta anulowana. Jak to? Jak to? A, a to powinno być gites, nie? Pamiętacie, kilka odcinków temu zabójcy, kurczę, chciałem to dać i co? Akceptuj. Jak to się wyświetla? Moderator w twojej grupie. No nieźle. Jak tam moderowanie grupy idzie, zabójca? No. Dresik, hello Handy, chciałbym się z tobą powymieniać. Mój M cztery ma dwie wlepy Fnatic Dignitas. Może pan podpisać profil? Jaki pan, Dresik? Jaki pan? Kurde, dla ciebie Handy i Rafał, cokolwiek, a żaden pan. Cholera, muszę się ogolić, bo widzę, że jak się nie ogolę, to wszyscy pan. Nie polecam tego Allegrowicza. <laughs> No nieźle, to co, za, za trady zaszedł? A ja tu widzę, że fajne przedmioty posiada ten Allegrowicz, że się tak wyrażę. No nieźle. No ja już widzę, że kilka ofert masz, a to był prezent, także na tym skończymy chyba. Ale pod, podpisany profil jest. Tik, cześć, kocham Virtus Pro, tak samo jak i ty, chciałbym tą naklejkę, jak coś możesz zmienić ofertę. No właśnie, liczbę naklejek mam wyliczoną mniej więcej na rozdanie widzom aktualnie. I smuteczek, i nie mam naklejek Virtus Pro. I bym bardzo chciał naklejkę Virtus Pro, tak w ogóle jak coś. E, możemy się powymieniać. Um, ale za to ci mogę dać taki nóż. E, jako graffiti w prezencie. Słuchaj, w prezencie, a wiesz, że ja lubię graffiti również, spodobały mi się bardzo, ale rozdaję. W ogóle, kurde, słuchajcie, nagrywam to wcześniej rano. Wcześniej rano, słońce tu się próbuje przebić, ale już ma osłonę, barierę, także myślę, że jest spoko. No, w zasadzie to jest środek nocy dla mnie, kurde. Tak naprawdę. Eee, Glizda, cześć Handy, bardzo bym chciał tego U S P S, a u mnie w ekwipunku bieda, podpisz profil. Um, zaraz zobaczymy, jaka bieda. Coś na trade'a wypadałoby, żeś miał. No, coś masz. Co, coś ty masz. Nie jest tak źle. To ja bym poprosił to i skrzynkę nawet. Nawet tak się możemy dogadać, proszę. I akceptujemy. I lecimy da. A, pod, pod, podpisać profil. O, to był ekwipunek. Pozdrowionka.
Hero Zero. <laughs> Jaka nazwa gry Hero Zero? I grupa, proszę bardzo. Cebulowi rycerze. To odnośnie cebula dealsów, czy o co kaman? Pawlaczek, Handy gościu mnie oskamował, więc dasz tą kosę. No to bardzo mi przykro, że cię gościu oskamował, ale y, to są trady, więc tak może być ciężko. Żeby było koło, to możesz dać. Sprytne, ale to też tak nie działa. Widzę, że nieuważnie oglądasz odcinki. To bardzo nieładnie, to musisz uważnie obejrzeć. Marcin Pro, pan policjant. O proszę. Hej Handy, podoba mi się Pro dziewięćdziesiąt. W sensie ta. Wymień się, podpisz profil, sześćdziesiąt centów cebuli. Jak robiłem, to tak było. Aha. E, nie podpiszę się, bo niestety masz prywatną e, tą dodawanie komentarzy, więc musiałbyś je upublicznić i wtedy spoko. Alo, proszę mi tu zniknąć. Nie no, to zróbmy tak. Przede wszystkim zmień zawartość. Czemu nie mogę kliknąć na zmień zawartość? Bo bym skrzynek się pozbył. To zapraszam z powrotem, bo i tak ci nie mogę podpisać profilu. Profilu! Boże, Polska trudny język. Też tak macie? Jakie macie oceny z polskiego? Ci, którzy do szkoły oczywiście chodzą. Reverse Flash. Siema Handy, podpisz profil, Flash pozdrawia. No ja pozdrawiam Flasha. A przydałby się jakiś film z Flashem. Nowszy jakiś. Pozdrawiam serdecznie. Meduza Official też pozdrawia? Czy to jest ten Meduza? Ten, co wy zawsze mówicie, że Meduza? Że on tam jakieś sto tysięcy subów i Handy jest do Meduzy podobny. Słuchajcie, ja nie dotarłem jeszcze do Meduzy w sumie tak naprawdę. <laughs> Że się tak wyrażę. Eee, do jego kanału, także ciężko mi powiedzieć. Ale możecie mi powiedzieć, jak on zrobi sto tysięcy subów, bo z tego co słyszałem, to filmików tam ma niewiele. I kanał jakiś młody, chyba że miał jeszcze jakiś wcześniej jakiś kanał, nie wiem. Tak jak mówię, nie, nie, ogarnia, nie ogarniałem tematu. Czy ja to grałem ten King of Fernem? Nie, nie bardzo. No dobra. Taki upgrade'ik dla ciebie. Spoko. Nie było statraczka, będzie statraczek. Co my mamy dalej? Kuben, jakbyś czymś fajnym zarzucił, please, a kosa tylko żeby być na odcinku, a wybierz ze swojego ekwipunku coś, żebym na plus wyszedł. Aha. To jeszcze nie wiem, ile to, to wszystko tutaj jest warte. Nie, to może być warte. Co, przede wszystkim, co ja bym ci za to mógł dać? To jest pierwsze podstawowe pytanie.
Kurde, co ja bym ci tu mógł dać? Liczyć mi się nie chce. Też tak macie na matematyce, że wam się liczyć nie chce. dwa sześćdziesiąt mniej więcej wychodzi. O, to Inventory Helper za mnie to wyliczył. To dziękuję bardzo. Miło z jego strony, tak w ogóle. Czy ja mam coś, kurde, takiego mniej więcej kwotowo? Kurde, słuchajcie, ostatnio ja chyba nie ogarniam. Przestałem ogarniać swój ekwipunek. Więc przestałem do końca ogarniać, co ja w swoim ekwipunku mam, czego nie mam. Naprawdę. To zaczęło się tak już robić. Chyba muszę sobie siąść, zobaczyć, Handy, masz to. I, a tego nie masz. A myślałeś, że masz. I to właśnie. Ja ostatnio jak przeglądam ten ekwipunek, przeglądam, już nie pamiętam, jakiego skina szukałem, to myślę, kurna, gdzie ten skin jest, nie? A okazało się, że nie ma. Okej. Patrzę, czy ty jeszcze coś masz, czy nie masz. Handy, miałeś szybciej robić odcinek. Ju-, już słyszę to w uszach brzmiące. Dobra, tak możemy się wymienić. Kurde, będziesz zarąbiście na plus. Ci powiem. Więc proszę cię bardzo. Więc możesz kolegom ze szkoły, Kuben, albo znajomym w pracy powiedzieć, że Handy robi taką serię na YouTubach i, i żeby też sobie wbili i zobaczyli za to, kurde. No. Silver Team, Kuba Pro. Proszę, Silver Team, ale Kuba jest pro i to mi się podoba. Trochę cebula, ale może się zgodzisz, podpisz profil Steam. Dobra. Nie dobra. Nie podpiszę, bo nie mam jak, więc ja od razu odrzucam, nawet nie sprawdzam tej oferty. Nawet jeżeli ona była dobra, to słuchaj, zapraszam z powrotem, żeby ci móc podpisać profil. Kosmierz biedakowi naklejki, wiąże cebulę, możesz podpisać profil, pozdrawiam live'a i odcinek. Czyli ten konkretny odcinek pozdrawiasz. Jezu, zbliżamy się do pięćdziesiątego Pozdrowienia z live'a ci już wysłałem nawet, patrz. Ehm, zbliżamy się do pięćdziesiątego odcinka. pięćdziesiąty odcinek, to chyba już za tydzień. Tak mi się coś wydaje. Kurczę. Ja myślę, że to możemy dogadać się na takiej zasadzie. Naklejka za U S P K. Ech! Taki trochę deal cebula, ale ja dostaję dużo cebul, więc kurczę, jak to będzie taka cebula, to o. O, i chyba Klaudia też was... O tak, Klaudia też was pozdrawia, proszę bardzo. A więc moderatorki się tak zebrały, że napisały do mnie podczas odcinka: Fabregas! Handy jesteś jak Candy. <laughs> A Candy jak Handy, podpisz się. A jak zaakceptujesz, to chyba zadzwonię do mamy i powiem subować kanał. Rany boskie. Wiesz co, powiem ci, że kusisz. Czy za trzydzieści euro ja bym tą rozmowę chciał usłyszeć, ci powiem.
Musiałbyś ją tak nagrać, żeby wiesz, żebym ja ją słyszał. Co ty masz tu, mój drogi? Good luck, have fun masz. Ja proponuję trochę zmienić tą ym, opcję. Ym, ale popatrz, będziesz miał trochę skinów. Ja myślę, że nawet ten deal jest niezły. Naprawdę. Mimo że to kosa nie jest Boreal Forest, ale nie jest źle. Polak! Siema, mam nadzieję, że zaakceptujesz. Siema! Elo trzy dwa zero, czy jak to tam się mawia. E S L jeden, Kolonii. W zamian za R I P. W zamian za R I P, jak to brzmi? E S L jeden Kolonii zamiast, w zamian R I P. I powiem ci, że kurde będę szalony i to zaakceptuję. A co? Ten, ten R I P mi się podoba nawet. Ci powiem. Eee, Playsek. Play, play, Playsek. Siema Handy, tego akacza Blue Laminate trafiłem za skrzynki. Spodoba mi się, ale twój mi się podoba. Wiem, że mój trzy dolary, a twój pięć. Czyli to jest ten red. Tak, tak. O Jezus! No tak trochę rzeczywiście. Je, je pewna różnica. Ale w sumie jakbyś miał tego akacza, to po co ci jeszcze ten, nie? Tak na logikę. No nie. Oj, to jest ładne. Czy już dobiliśmy mniej więcej cenę? Dobiliśmy mniej więcej cenę. No to masz zagwozdkę. Ja myślę, że ewentualnie mogę na taki deal pójść. E, Łukik. Łukik. Cześć Handy, pamiętasz mnie z live'a? Grałem z tobą w teamie cztery razy pod rząd. Dzięki za grę jeszcze raz. Ofertę odrzuć. A pamiętam, Łukik. Pamiętam. Jak najbardziej tak. Mówisz, że odrzucić. To nie jest już w tradzie? Nie jest. A nie chcesz U S P K za T K? Kurde. Słuchajcie, wbijajcie na live'y. Kurde, w ogóle... Ee, H jeden Z jeden, Hizi, H jeden Z jeden, jakkolwiek by nie nazwać, tak mi się zarąbiście spodobało. No po prostu jestem w szoku, że coś takiego mi się um, spodobało. O, Łuki chce jeszcze podpisania profilu. A kurde, widzisz, a ja zrobiłem już ofertę poprzednią. Tak mi się spodobało, słuchajcie, że na live'ach jest, ale na YouTubach w piątek też będzie. Także w piątek przed trade'ami będzie H jeden Z jeden na YouTubach i jeżeli wam się spodoba, to tam zostawcie kurde dużo kciuków w górę, bo jest tak śmiesznie i tak pozytywnie. Wczoraj był live urodzinowy u mnie na, na kanale i zagraliśmy właśnie w Hizi i kurczę, no naprawdę była rewelka, także myślę, że da to radę. I wbijajcie oczywiście weekend na live'a. Przypominam, że będziemy pykać głównie w Overwatcha, bo jest weekend za darmo w Overwatchu. Miałem podpisać właśnie. Jest weekend za darmo w Overwatchu.
Także trzeba koniecznie to wykorzystać. No i pewnie sobie popykamy jeszcze też w Fizji i w C S A oczywiście też jak najbardziej. Także zapraszam w samo południe w sobotę na pewno. Ceksior, proszę bardzo, chciałbym tego Guardiana. P S, jestem od niedawna, podpisz profil, pozdrawiam. No to pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej, jak już tutaj dotarłeś. Pozdrowionka. A jak jesteś od niedawna, to cieka-, o Jezu, już nie mogę. Dobra, ale zostawiam sobie profil, podpiszę na bank. E, poprzedni profil też podpisałem. Jest grupa, tak jest. To, to jest bardzo miło z twojej strony. E, tylko ja sobie muszę to cofnąć tak, żeby mieć. E, Guardian. Guardian jest, e, że tak się wyrażę, jeszcze giveawayowy, ale wysłałem tego giveawaya i, i osoba, która go wygrała, jakoś się nie śpieszy z jego odbiorem. Mm, gdzie te eski? Boże, ślepy jestem. Tylko Boreal Forest oprócz tego. Eee, kurde. Chyba że kupię jeszcze takiego Guardiana, skoro i tak się nie śpieszy mu, lekko używana. Dobra, ja to akceptuję i, i Guardiana jeszcze kupię. Spoko. Tak zrobimy takiego deala w tej sytuacji. Proszę cię bardzo. Kurde, dziś naprawdę te trady idą wam dobrze. Foxy, siemka Handy, to ja twój nowy widz. Siema! E, zaakceptujesz mi to, bardzo mi się podoba ten akacz, kilka skrzyneczek dla widzów. Eee, to ja poproszę jeszcze raz ofertę, bo nie wiem, o który akacz chodzi. Nizu, słuchaj, czemu niewidome dzieci lubią bułki z makiem? Na każdej jest inna historyjka. No słuchaj. No, no słuchaj. Sześć skrzyneczek dla ciebie, proszę bardzo, za tego suchara, żeby nie było, że nic nie dostałeś. Padalec, cześć Handy, ostatnio wysłałem ci tą ofertę, tylko coś się stało i mi się usunęła, czy możesz ją przyjąć? Jak coś, to sorry za to am. Am? A am? Am smacznego. Jak ktoś to je i ogląda trady, to bardzo mi miło, że oglądacie do trade'ów w ogóle, znaczy, że jecie do trade'ów, Boże. I, i smacznego też przy okazji. No tak, kurde, a dobra. Ja, ja dziś jestem jakoś tak na akcept, jak widzicie. Jakoś mi to tak idzie właśnie. No life, cześć Handy, fajny jest ten Glock i fajnie by było, jakby zaakceptował P S, jakby się nie pokazało, to jest Glock łasica przetestowana. Mhm. Aha. Czyli to tańsza. No dobra. Łasiczkę mam dwie, to mogę jedną dać. Znaczy wymienić w sensie. Asfix, witam, bardzo proszę o podpisanie mego profilu, byłoby mi bardzo miło, gdybym mógł pograć Asimowem, oddaję wszystko. E, profil, zaraz zobaczę, czy się w ogóle da podpisać. Da się podpisać, tylko ja nie mogę podpisać. O, jakiś youtuber.
Jakiś youtuber. Yy, ofertę odrzucę, bo zapraszam z jakąś inną jednak mimo wszystko, bo skrzynek tak dużo nie potrzebuję. A podpiszę po jutro pewnie dopiero, bo się nie da, bo jest trade ban. Cześć, dobry deal, Handuś. Paule, kurde... Nie. Ja strasznie lubię tego skina, bardzo. To ja może trade. Pauli, a nie Paule. O, przepraszam Pauli. No to bardzo wiele odcinków mówiłem na ciebie źle. Przepraszam Pauli, postaram się zapamiętać. To może kostka, żeby taka cebula była. <clears throat> A ci chromki wezmę i gammę. Taki trochę cebula trade. Lubię graffiti w C S G O. No ja też lubię graffiti w C S G O właśnie. Powiem ci, ale good luck have fun nie dam, bo mi się strasznie podoba. Ale mogę dać takie coś. Też mi się graffiti spodobało. Widzę, że są miłośnicy również graffiti i to mi się podoba. Cebula, bron, brn, brn. Nie, takiej cebuli to nie. Handy, byłem ostatnio na live'ie Exos. Cieszę się bardzo, mam nadzieję, że jeszcze będziesz częściej na live'ie. To by się przydało. Powiedzcie mi, moi drodzy, jak mam akceptować zaproszenia do znajomych, skoro pan Folks yy, Garry's Moda gra, yy, pan Folks. O właśnie, a Handy być może też zagra w Garry's Moda. No. Dam ci dwie. Bo jak mam robić level, jak mi karty chcecie zabierać? Maciek, cześć Handy, chciałbym się wymienić Gail za Gail, plus dorzucam graffiti, bo wiem, że lubisz, pozdrawiam. Eee, Kolonia. No dobra. Biorę graffiti. Podoba mi się, tak, graffiti mi się podobają. To jest jakaś kurczę nowość fajna w C S-ie, na propsie. W ogóle chcę wam zrobić taki odcinek odnośnie tego, jak C S mógłby pójść, taką moją opinię na ten temat. Więc dam wam znać, jak mi się uda to w końcu nagrać i będę ciekaw waszej opinii. Pozdrawiam Seweryna, twojego fana, który mi ciebie polecił. Jak masz czas, to możesz podpisać profil Koźmin Pro. To pozdrawiam w takim układzie również serdecznie Seweryna i dzięki śliczne, że mnie poleciłeś i w ogóle. Um, podpiszę profil jutro pewnie, bo już, już nie mogę podpisywać profili, kurde. Niestety. Uuu, jaka koska. Ładna. Koska jest ładna. I skrzynki, gammy. No dobra, możemy tak wyjątkowo zrobić. Na końcówkę tego odcinka, że zaakceptuję. Dałbyś tło, bo mi się powtarza. Jakbyś mógł podpisać profil, byłoby fajnie. Ja ci Nizu nie podpisałem profilu jeszcze? Coś mi to się nie wydaje możliwe. Serio?
Aż to muszę zobaczyć. O Jezu, trzy strony. No jak nie, jak tak? No to stary, profil podpisany, tak myślałem. Aim from Poland. Czy można parę skrzynek? Można. Jest, jak mi się lista powiększyła, ale chcę zrobić jak najszybciej, wiecie, odcinek. Znaczy trady, jak ten, bo dwieście sześćdziesiąt dziewięć ich było. Ale już jest mniej. Na bank. No czemu te trady? O, to są w tradzie. To też jest w tradzie, także to, to nie jest. To wysyłam. Mleczu, cześć Handy, wymieniłbyś się mój digiel, mi się znudził, więc postanowiłem dać tego trade'a, jesteś na plus. Nie sprawdzam, nie sprawdzam, w ciemno akceptuję, słuchajcie. Skoro, aha, no nie akceptuję. Bo ten digiel już, już poszedł. Halo! Czemu nie mogę nic zrobić? A, dobra, bo zwarzywiłem. Ale chciałem, słuchajcie, ten... Chciałem, kurczę... Eagle. Jezu, gdzie są digle? Halo! Tu są. Boże, ja ślepy jestem dziś, naprawdę. Nie mam takiego samego. Nie mam. No to niestety muszę odrzucić. Bo już jest w tradzie. Sorry, mleczu. Dave Master, siema Handy, mógłbym prosić, jeśli zbyt duża cebula, to dodaj z mojej strony jedną naklejkę Virtus Pro. Pozdrawiam wszystkich, like i sub dla ciebie. Również pozdrawiam serdecznie, muszę odrzucić, bo to już poszło do, na trady, wiesz? I tu Dave Master. Dobra, ale to ci zaakceptuję. Dla odmiany. Proszę bardzo. Chociaż też cebula trochę. Ale kurczę, dzisiaj taki dobry środek tygodnia, że okej. Siema Handy, please wymień się, strasznie mi się podoba, to S S G, podpisz mój profil. To chyba tutaj za-, zakończymy, słuchajcie. Zakończymy, bo nie jestem w stanie tylu profili podpisać. Widzimy się w piątek, weekendu początek, także mam nadzieję, że będziecie. I do zobaczenia, trzymajcie się, papatki miłego. Hej.